Zadanie. Rozwiąż nierówność z wartością bezwzględną. Pierwszy przypadek tworzymy przez przepisanie takiej nierówności bez pionowych kreseczek. W drugim przypadku opuszczamy pionowe kreseczki, ale zmieniamy znaki wewnątrz modułu na przeciwne. Otrzymam minus 3y minus 5. A resztę, czyli znak nierówności i czwórkę przepisujemy. Teraz zerknijmy na naszą ściągawkę. Jeżeli rozwiążemy takie dwa przypadki, to musimy wziąć sumę czy część wspólną tych dwóch oddzielnych rozwiązań. Jeżeli moduł jest z lewej strony, a liczba z prawej i znak większości jest skierowany w kierunku liczby, czyli liczba jest większa od modułu, mamy tutaj przypadek, jak widzisz, pierwszy, a więc zapiszę tutaj symbol koniunkcji, a więc weźmiemy część wspólną naszych rozwiązań. Rozwiążmy teraz przypadek pierwszy. 3y przepisuję, znak także, czwórkę spisuję, piątka zmienia stronę, zmienia znak. Początek przepisuję, a tutaj liczby odejmuję. Dzielę jeszcze nierówność przez 3 i otrzymuję, że y jest mniejszy, równy od minus 1 trzeciej. Przechodzę do przypadku drugiego. Minus 3y przepisuję, czwórkę także, minus piątka zmienia stronę, zmienia znak. Ten element przepisuję, liczby dodaję. W celu likwidacji minus trójki dzielę nierówność przez minus 3. Ale uważaj! Tutaj musisz zmienić znak podczas dzielenia zarówno przy jednej liczbie, przy drugiej liczbie, jak i zmienić znak nierówności na przeciwny. Często zapominamy o zmianie znaku nierówności. Otrzymamy y jest większy, równy od minus 3. Teraz zaznaczamy te dwie nierówności na jednej osi liczbowej. Zaznaczamy minus 1 trzecią. Widzimy, tu jest znak równa się, więc kółko jest zamalowane, a y są mniejsze od naszej liczby, czyli są skierowane w lewą stronę. Zaznaczamy na osi liczbowej minus 3, tutaj również kółko będzie z tych samych względów zamalowane, a y są większe od tej liczby, czyli mamy przedział skierowany w prawą stronę. Patrzymy na znaczek. Widzisz, to jest część wspólna, zatem rozwiązaniem jest dwukrotnie zakreskowana część naszej osi liczbowej. Zatem y należą do przedziału od minus 3 do minus 1 trzeciej. Oczywiście nawiasy muszą być domknięte, ponieważ krańce, czyli minus trójka i minus 1 trzecia, też są rozwiązaniami naszej nierówności.